Jesteśmy w Łodzi, stadion Widzewa, miejsce pełne pięknych wspomnień z ubiegłego sezonu. Dzisiaj nie ma to jednak znaczenia. Mamy siódmą kolejkę Ekstraklasy i Widzew podejmuje Podbeskidzie Bielsko-Biała, które dojeżdża właśnie na stadion.
Przed meczem jeszcze nikt nie wygrał, wielu przegrało.
Ale posłuchaj, po meczu pogadamy.
No ale Rafał trzy bramki, tak? Ten hat.
Ty jako kibic Widzewa na biało?
No ale to możemy czy nie możemy? Czesiu, ostatnio, wy to wszyscy myślicie, że jestem kibicem.
Bo jesteś, nie wypieraj.
Widzew przed tym meczem miał jeden punkt więcej od Podbeskidzia. Odnotował dwa zwycięstwa, obydwa u siebie. Zbliża się 18, przenosimy się więc do tunelu.
Dzień dobry Państwu, witam. Chyba znamy, co czy nie?
No i zaczynamy. Pierwsza połowa, Podbeskidzie przeważało w utrzymaniu piłki. Jednak groźniejsze sytuacje stwarzał sobie Widzew. Podbeskidzie miało jedną dogodną sytuację.
Cóż można powiedzieć, pierwsza połowa nie stała na jakimś olśniewającym poziomie. Może wpływ na to miały światła, które zgasły i trudno nam się grało. Oczywiście żartuję. Nie stworzyliśmy zbyt wielu sytuacji. Jeden strzał z woleja z trudnej pozycji Slobody. To było na wszystko.
Co cieszy, zadebiutował nasz wychowanek.
Jest nasz debiutant. Tak jest. No. A fryzura no.
Daniel Bujo, który dzisiaj debiutował, 18-latek nasz tutaj z Bielska wychowanek, zaprezentował się całkiem obiecująco i myślę, że w przyszłości te szanse kolejne będzie dostawał.
Damian, jak ty oceniasz ten swój debiut tutaj? Pierwszy raz wystąpiłeś w Ekstraklasie i to od razu od pierwszej minuty.
No tak, na pewno satysfakcjonujące jest to, że udało mi się zagrać od pierwszych minut. Dzisiaj na odprawie trener Michniewicz przekazał mi tę wiadomość. Fajnie się z tym poczułem, wbiegłem na boisko bez kompleksów. Zawodnicy z drużyny mi pomogli i myślę, że nie wypadło to najgorzej.
Podbeskidzie strzela bramkę, chwilę później traci. Przy wyniku 1-1 kapitan przekazuje ważne informacje dla Rudolfa Urbana. Bramki jednak zdobyć się już nie udało. Mecz kończy się podziałem punktów.
W drugiej połowie zagraliśmy troszeczkę inaczej, staraliśmy się zdobyć bramkę. Udało się to po strzale Rudiego Urbana, a niestety zrobiliśmy ten sam błąd, który zrobiliśmy wiosną tutaj. Szybko straciliśmy bramkę, wtedy mieliśmy dwie bramki przewagi, dzisiaj tylko jedną, dlatego mecz zakończył się remisem, ale uważam, że jadąc do Łodzi na pewno obawialiśmy się, jak zaprezentuje się nasza drużyna z uwagi na to, że wypadło dwóch czołowych zawodników. Mamy punkt, na pewno przy szczęśliwych okolicznościach mogło być dwa punkty więcej, ale równie dobrze też mogliśmy przegrać. Jak to mawiał Michał Probierz, dwa punkty zostały w PZPN-ie. Myślimy o kolejnym meczu.
Boże, wy ten punkt traktujecie tutaj na wyjeździe w Łodzi jako sukces, czy tak z przebiegu meczu myślisz, że mogliście się pokusić jednak o coś więcej?
Myślę, że nie powinniśmy narzekać, aczkolwiek stracona bramka chwilę po tym, jak to my się cieszyliśmy ze zdobytego gola, na pewno boli i tutaj pod tym kątem właśnie bym patrzył, że jednak mogliśmy tutaj wygrać. Mogliśmy tutaj wygrać i szkoda, że nie dowieźliśmy tego do końca jednobramkowego prowadzenia, ale też nie jest źle.
Wymieniłby pan środkowych obrońców na środkowych obrońców swoich na środkowych obrońców Widzewa, bo co stały fragment gry w meczu z Zawiszą na przykład, no to podobny błąd, prawda, przy ustawieniu. Chyba że pan to inaczej widzi.
Wymieniłby pan swoją żonę na sąsiada?